Witam wszystkich. Chciałbym na wstępie podziękować organizatorom za zaproszenie i możliwość opowiedzenia paru słów, czym jest crowdsourcing i crowdsourcing testowania i dlaczego uważam, że to jest testowanie dwa zero, czyli coś, coś więcej niż zwykłe testowanie oprogramowania, serwisów, aplikacji. Czym jest crowdsourcing? No pewnie większość z Was albo jakaś część z Was się z tym pojęciem już spotkała. To jest taka, powiedzmy, no, definicja z Wikipedii, troszeczkę tam przerobiłem ją. Generalnie jest to, jest to proces, w którym jakaś firma, organizacja um, przekazuje czy prosi tłum ludzi sobie, powiedzmy, nieznanych, użytkowników na przykład, czy użytkowników, nie wiem, serwisów, czy, czy urządzeń jakiejś aplikacji, czy jakichś y, y, urządzeń na przykład jakiejś firmy i prosi o rozwiązanie problemów, y, o zgłaszanie sugestii, pomysłów i tak dalej i przekazuje to y, tłumowi ludzi, prawda? Y, I czerpie z tego jakieś tam korzyści. Y, oczywiście użytkownicy też są za to w jakiś tam sposób y, nagradzani. Y, Jak wygląda crowdsourcing w praktyce? No, tak jak mówiłem, firma ma jakiś problem, dzieli się z tym problemem najczęściej online, w internecie. Firma prosi internautów o, o podawanie rozwiązań. Internauci te rozwiązania przedstawiają no to i inni, na przykład internauci, mogą te rozwiązania weryfikować, oceniać. I wtedy firma wybiera te pomysły, które, które wydają się jej wartościowe i nagradza, nagradza wybrane rozwiązania zaproponowane przez, przez użytkowników. No i czerpie z tego zyski. Serwisów crowdsourcingowych jest generalnie bardzo dużo w internecie, szczególnie no, w Stanach jest to temat bardzo popularny. Tu jest tylko kilka czy kilkanaście serwisów takich największych. I znaczy każdy z, z, tych, z tych serwisów ma jakby inną, rozwiązuje inne problemy. Na przykład, nie wiem, w Cloud Crowd firmy mogą prosić internautów o wymyślenie hasła reklamowego dla firmy, czy jakiejś nowej kampanii, bądź zaproponowanie czy zaprojektowanie logo. Ciekawym serwisem jest Microtask, gdzie Firmy mogą na przykład zlecać przepisywanie jakichś papierowych dokumentów do, do komputera, prawda? Firmy mają jakieś stosy różnych, różnych danych w wersji papierowej i po prostu muszą, czy chcą je zarchiwizować cyfrowo, prawda? I mogą to zlecić tłumowi. Każdy na przykład z użytkowników może dostać tylko jakiś tam część, wycinek tej wersji papierowej i po prostu spisać, prawda, do komputera, wtedy to się tam jakoś skleja w całość. Bądź też na przykład um, <clears throat> można tam zlecać usługi e, spisywania treści z wideo, na przykład jakiejś konferencji, tak? Gdyby na przykład organizatorzy WebWro chcieli spisać to, co teraz ja mówię, do wersji do przeczytania, prawda, to może zlecić to na przykład e, tłumowi. Każdy dostanie jakiś tam wycinek, spisze i wtedy będzie e, to zarchiwizowane, spisane. E, no to są tylko przykłady. Każdy, tak jak powiedziałem, jest dedykowany innym różnym rozwiązaniom. E, czy, dobra, to mamy już teraz, e, że tak powiem, omówioną kwestię crowdsourcingu, tak w ogóle. Co to jest crowdsourcing? E, teraz może o testowaniu. E, to, aha, to jest testowanie perfumów akurat, to tak mi się wrzuciło troszeczkę przypadkowo, damy inny obrazek <clears throat> bardziej pasujący do, do, do tego zagadnienia e, testowania oprogramowania, czyli oprogramowanie, mam na myśli e, serwisy, aplikacje webowe, aplikacje desktopowe, mobilne, cokolwiek. Tak generalnie teraz praktycznie na wszystkich urządzeniach mamy jakiegoś rodzaju oprogramowanie, tak, nawet w samochodach, cokolwiek. No jest to testowanie jest jakby częścią procesu kontroli jakości, jakości oprogramowania. Wbrew pozorom nie jest to to samo. Testowanie po prostu ma za zadanie, ma, ma główną cenę weryfikację oprogramowania, czyli, czyli sprawdzenie, czy, czy dana aplikacja z, z, spełnia założenia funkcjonalne, tak? Czy coś działa tak, jak ktoś to sobie wymyślił, spisał w specyfikacji, w dokumentacji i tak dalej. I walidację oprogramowania, czy, czy oprogramowanie spełnia um, oczekiwania użytkowników um, danej aplikacji czy serwisu. Generalnie testowanie jest, jest częścią całego procesu um, tworzenia oprogramowania, czy to w różnych modelach, czy to w waterfallowym modelu, czy, czy w modelu V, tam w innych modelach agile'owych i tak dalej. Co się testuje? Jakie, jakie, rodzajów, jakie rodzaje testów się wykonuje testując oprogramowanie?
Ja tutaj wy, wypisałem um, takie rodzaje testów, które, które generalnie można testować w modelu crowdsourcingowym. No, najczęściej, znaczy, no główną, głównymi testami są testy funkcjonalne, tak? Czy, czy coś działa tak, jak powinno działać. Testy usability, użyteczności, czy, czy aplikacja jest, czy serwis jest, jest intuicyjny dla użytkowników, ergonomiczny, prawda, czy nawigacja jest łatwa i tak dalej. Bardzo ważne testy bezpieczeństwa. Dlaczego to są bardzo ważne? Bo generalnie serwisy i aplikacje webowe są naprawdę pełne dziur. Myślę, że połowa, połowa polskiego przynajmniej internetu, po prostu wszystkie, połowa stron internetowych jest tak naprawdę zabagowana, ma tyle luk, że, że naprawdę bardzo prosto jest, nie wiem, podmienić dane użytkowników, wykraść. Generalnie no, niezamówione testy bezpieczeństwa, czyli ktoś jak chce sobie potestować, czy jakaś strona jest, jest bezpieczna, czy nie, czy ma jakieś luki, jest, jest, no, nie, nie jest legalna, ale można zlecić, prawda, takie testy. Sprawdzić, czy, czy nasza aplikacja, serwis jest, jest bezpieczny. Generalnie w, w, we wszystkich projektach, które testowaliśmy w, w moim serwisie testuj kropka p l, w każdym, w każdym serwisie były jakieś luki, tak? Czy to pozwalające na przejęcie kontroli nad, nad serwerem, czy zmianę danych innych użytkowników, wykradzenie tych danych. <clears throat> Także takie testy zaleca się przede wszystkim robić już na początku testów. Inne, czyli testy grafi-, grafiki, wydajności, testerzy mogą zgłaszać jakieś sugestie co do zmiany jakiejś funkcjonalności, czy dodania funkcjonalności, czy, czy sugestie dotyczące, nie wiem, że coś, czegoś nie potrzeba i tak dalej.